Dziękuję za zaproszenie. Myślę, że dobry moment na obudzenie się rano przy takiej pogodzie to rozmowa o sprawach finansowych. Rzeczywiście nie jest sytuacja finansowa dobra. Konsorcja i licencje krajowe miały nam w tym pomóc. Na ile pomogły, postaram się Państwu to pokazać, czy jest to przyszłościowe, zobaczymy. To, o czym będę mówiła, to są w większości dane, które pozyskałam jako członek Zespołu Specjalistycznego do Spraw Infrastruktury Informatycznej, który został powołany w dwa tysiące jedenastym roku i który tak naprawdę miał swoich poprzedników, jeszcze kilka poprzednich zespołów, w których też od dwa tysiące szóstego roku byłam członkiem. Natomiast ten od dwa tysiące jedenastego roku jest o tyle, ma świetny skład, że poza moją skromną osobą są tam jeszcze dwie osoby z, prezentujące biblioteki, między innymi przewodnicząca dzisiejszej sesji. I to jest dobra sytuacja dla bibliotek, dlatego że nareszcie ktoś w tym zespole mówi o sprawach bibliotecznych, o sprawach związanych z zakupem baz danych. Jednym z zadań tego zespołu jest ocena zadań dotyczących utrzymania, udostępniania i rozwoju Biblioteki Wirtualnej Nauki i dzięki temu pozyskujemy sprawozdania, pozyskujemy wnioski, które składają poszczególne ośrodki i stąd te dane są. Podkreślenie Ani Grygorowicz to nie tylko dlatego, że jest przewodniczącą dzisiejszej sesji, ale dlatego, że wiele slajdów dotyczących wykorzystania baz danych wykorzystałam po prostu jej przygotowane materiały na nasze zebrania robocze. Przygotowałam ten materiał, po czym trzeciego września przeczytałam na stronie Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego w wydarzeniach taką informację, że jako news, jako coś świetną informację, że na rozbudowę i utrzymanie infrastruktury informatycznej ministerstwo przeznaczyło dwieście milionów złotych, w tym prawie sto czterdzieści cztery miliony złotych na utrzymanie Biblioteki Wirtualnej Nauki. News właściwie dobry, świetny, gdyby nie fakt, że znamy dane, że w dwa tysiące jedenastym roku kosztowała nas Biblioteka Wirtualna Nauki, czyli wszystkie licencje, ponad sto czterdzieści, prawie sto czterdzieści milionów. Tak jak na naszych spotkaniach roboczych było mówione, na dwa tysiące dwunasty rok przewidziane jest około stu sześćdziesięciu czterech milionów, bo te dwieście, które pani minister zapowiedziała w newsie, to są również pieniądze na infrastrukturę informatyczną, czyli utrzymanie sieci, utrzymanie centrów superkomputerowych, utrzymanie sieci lokalnych, zakup urządzeń do aktywnych sieci. Także dwieście milionów to tak naprawdę to jest w tym wypadku bardzo mała kwota. Wnioski, które wpłynęły o dofinansowanie z roku budżetowego dwa tysiące dwunastego, wpłynęły wnioski tylko na Bibliotekę Wirtualną Nauki, to są wnioski na prawie dwieście dwadzieścia milionów. Czyli już widzimy tutaj tę różnicę i, i małe możliwości. Ja posługuję się terminem Biblioteka Wirtualna Nauki, bo jesteśmy w swoim gronie i wszyscy wiedzą, co to jest, ale dla y, takiego uporządkowania chciałam powiedzieć, że ten termin pojawił się ogólnie w dwa tysiące piątym roku. Postawiłam znak zapytania, bo ja od dwa tysiące piątego roku w tych zespołach jestem i w kółko się mówi o tej Bibliotece Wirtualnej Nauki. Ona się najpierw nazywała Biblioteka Wirtualna Nauki, co ja okropnie obśmiewałam, bo nauka uważam, że nie jest taka całkiem wirtualna. No więc nazwa, myślę, że nie z mojej inspiracji, ale została zmieniona. W każdym razie to obejmuje kilka rzeczy. Poza licencjami i konsorcjami obejmuje również archiwizację polskiego dorobku naukowego, czyli na przykład dofinansowanie katalogu NUKAT, dofinansowanie bazy BASTEL, BASHUM, czy projektu oprogramowania JADDA, który ma scalać wszystkie zasoby elektroniczne, to są również te same środki. Czyli jeżeli pani minister zapowiada sto czterdzieści cztery miliony, czy też nam się wydaje, że nam zapowiedziała sto sześćdziesiąt cztery miliony, to są środki, które również na ten cel są przeznaczone, nie tylko na zakup licencji. Sama termin biblioteka wirtualna pojawił się już tak formalnie i naprawdę zaistniał w tych dokumentach w ustawie z trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku o zasadach finansowania nauki. Tam wprowadzono to określenie wirtualna biblioteka nauki, mówiąc o finansowaniu działalności statutowej, że to jest jeden z elementów finansowania działalności statutowej. To jest dobry znak, że zostało to wprowadzone do ustawy, bo niełatwo będzie tak jakby samą tą ideę i samą tę myśl zlikwidować czy ograniczyć. Biblioteka Wirtualna Nauki, choć ja ją pamiętam od dwa tysiące piątego roku z postanowień ministerialnych, to wydaje mi się, że swoje początki ma w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, gdzie powstało pierwsze konsorcjum Springera, choć to konsorcjum nie było dofinansowywane wtedy przez ministerstwo jeszcze. Dopiero od konsorcjum w dwa tysiące, w dwutysięcznym roku Elseviera było dofinansowywane i w tym samym roku, wydaje mi się, może w następnym Springer, od dwa tysiące pierwszego roku konsorcjum EBSCO było dofinansowywane. I to się jakoś tam toczyło. W dwa tysiące szóstym roku z dofinansowania w wysokości pięćdziesiąt procent korzystało już osiemnaście baz. W dwa tysiące dziewiątym roku dwadzieścia cztery bazy i to był taki rok przełomowy, który, jeśli Państwo pamiętają, doprowadził nas do takiego zawału finansowego, że wiedzieliśmy, że jeśli od dwa tysiące dziesiątego roku coś się nie zmieni, to biblioteki już nie są w stanie wytrzymać takiego wzrostu kosztów. I od dwa tysiące dziesiątego roku pojawiły się licencje krajowe od razu na pięć baz i dwadzieścia baz dofinansowanych w pięćdziesięciu procentach.
Te zasady dofinansowania, co ma być licencją krajową, a co ma być y, tylko licencją częściowo dofinansowaną, były wprowadzone, właściwie nie są wprowadzone formalnie, ale przyjęte były w taki nieformalny sposób, bo w dwa tysiące dziewiątym roku był powołany jeszcze jeden zespół w mniejszym znacznie składzie, w którym miał to zespół wypracować właśnie zasady tworzenia licencji krajowych. W tym zespole też miałam przyjemność uczestniczyć i tam zostały sformułowane takie założenia, że stuprocentowe dofinansowanie, czyli praktycznie finansowanie, powinny mieć źródła do oceny parametrycznej jednostek i pracowników naukowych, wielodziedzinowe bazy bibliograficzne, i podkreślam to słowo wielodziedzinowe, bo chodziło o wprowadzenie jakiegoś ograniczenia, czyli takie bazy, które naprawdę mogą służyć prawie wszystkim, pod warunkiem, że przez jakiś czas, to nie było dokładnie określone, co najmniej pięćdziesiąt instytucji już takie konsorcjum tworzyło. Również dla jednorazowego zakupu archiwów różnych baz i unikatowych czasopism, myśmy sobie wtedy określili, że to Science i Nature to są takie podstawowe czasopisma, od których powinno się zacząć. Oczywiście, jeżeli wcześniej istniało zainteresowanie, jeżeli były y, licencje w wielu, wielu miejscach. Potem było osiemdziesięcioprocentowe dofinansowanie dla baz wielodziedzinowych o szczególnym znaczeniu, pięćdziesięcioprocentowe i trzydziestoprocentowe, które w dalszym ciągu czasem się stosuje, ale rzeczywiście wyjątkowo rzadko. Niemniej przyjęte było, że bazy o mniejszej liczbie uczestników niż dziesięć. To może się wydawać niesprawiedliwe przy jakichś specjalistycznych zasobach, bo wiadomo, że to, tam będzie ograniczona liczba instytucji uczestniczących. Z drugiej strony, jeżeli te inne dofinansowania obejmują dużą liczbę instytucji, to wydaje się, że nawet te małe biblioteki przez to są w stanie jakoś tam odzyskać swoje środki finansowe. Licencje krajowe, tak jak powiedziałam, od dwa tysiące dziesiątego roku są i w kolejnych latach były dodawane kolejne i teraz w tym dwa tysiące dwunastym roku poza początkowymi EBSCO, Elsevier, Springer, W O S i y, mamy Science, Nature, Wiley, Blackwell, Scopus. To są te licencje, które w tej chwili mamy. W dwunastym roku mamy również dwie bazy dofinansowane w osiemdziesięciu procentach i dwadzieścia baz z pięćdziesięcioprocentowym dofinansowaniem. Tak starałam się przejrzeć, czy Państwo Biblioteki Medyczne jesteście użytkownikami tych baz. No to poza jedną, która w całości jest właściwie dla Państwa dedykowana, czyli ten L W W, we wszystkich innych uczestniczycie Państwo w mniejszym lub większym stopniu, na, na przykład American Chemical Society na czterdzieści pięć instytucji, cztery to są instytucje ze środowiska medycznego. Także mają Państwo tutaj to wypisane.
Karger też jest chyba w całości bazą medyczną, ale znaczy w całości dedykowaną dla środowiska medycznego, ale nie miałam tutaj tych danych, ile w tej chwili tak naprawdę jest uczestników, więc nie, nie podałam tego. Jak wyglądają koszty i ich wzrost systematyczny? W dwa tysiące dziewiątym roku w budżecie zaplanowano pięćdziesiąt milionów na B W N, na pięćdziesięcioprocentowe dofinansowanie. W dwa tysiące dwunastym tylko na licencje krajowe potrzebne było sto trzydzieści cztery miliony. Tylko na licencje krajowe te osiem pakietów, które kupujemy. Co roku następuje wzrost kosztów każdego z pakietów, który kupujemy, co jest podyktowane albo inflacją, co najmniej trzy do pięciu procent, zwykle jest ta inflacja większa. Ponadto rozbudową baz, że pojawiają się nowe tytuły, że jest nowa platforma, że ktoś się z kimś połączył i w związku z tym potrzebny jest dodatkowy, dodatkowe finansowanie. Zwiększonym wykorzystaniem baz, co już jest troszeczkę dla nas niepokojące, bo jeśli to znaczy, że im więcej korzystamy, tym więcej musimy zapłacić, to to jest dla nas troszkę niepokojące, i wzrostem liczby instytucji w konsorcjum. To są uzasadnienia z punktu widzenia wydawców, dostawców, niewątpliwie mające jakiś tam sens, natomiast dla nas dość niepokojące. Średni koszt wzrostu cen pomiędzy tym rokiem dwa tysiące dziesiątym, kiedy się już pojawiły licencje krajowe, i teraz w dwa tysiące dwunastym, ja napisałam przełom dwa tysiące dwunastym trzynastym, dlatego że finansowanie przyznawane jest albo w dwa tysiące dwunastym na bazy z dwa tysiące dwunastego roku, co jest wielce ryzykowne, bo przyznawane jest na początku roku. Jeśli nie zostanie przyznane, to właściwie jednostka, która zadeklarowała udział w takim konsorcjum, ryzykuje, że nie, nie otrzyma pieniędzy. Albo na dwa tysiące trzynasty, co jest pewniejsze. W tym czasie wzrost kosztów między tym dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące trzynastym to jest na każdej bazie średnio trzydzieści jeden procent. Jeżeli to policzymy, to to nie jest to, co mamy w umowie zapisane zwykle, że o pięć do siedmiu procent ceny wzrastają, prawda? Bo one wzrastają dodatkowo z tytułu, że baza większa, że coś tam, że coś tam, że większa liczba użytkowników. To jest to, co budżet państwa płaci więcej. Tylko trzy bazy spośród trzynastu, które tak przejrzałam, miały mniejszy przyrost średni niż dwadzieścia procent, co by znaczyło, że w tych sześciu procentach mniej więcej siedmiu się mieszczą. Średni koszt pobrania pojedynczego artykułu w dwa tysiące jedenastym roku to jest niecałe pięć euro, natomiast jeżeli będziemy liczyć bez Nature i Science, to jest trzy i pół euro. Nature i Science, tam rzeczywiście był wyjątkowo wysoki koszt pobrania pojedynczego artykułu. Średni koszt jednostkowy dla baz Web of Science i na przykład EBSCO to jest mniej więcej dwa pięćdziesiąt euro i średni koszt pobrania rozdziału z książki to trzynaście euro Centów. Wydaje się, że w przypadku pobrania na przykład artykułów to są korzystne ceny, prawda, czy w przypadku wyszukiwań. Niemniej to nie są ceny, przynajmniej nie zawsze są, nie są to ceny malejące. I tutaj takich kilka refleksji. Czy malejąca cena jednostkowa uzasadnia koszty zakupu licencji? Rosnące koszty, bo koszty rosną w całości, natomiast maleją te koszty zakupu licencji. Niepokojącą rzeczą jest to, że nie mamy wpływu i nie znamy, jaki jest tak naprawdę mechanizm tworzenia ceny i tego stałego wzrostu. Mamy umowy wieloletnie, które niby ograniczają wieloletni wzrost, ale te umowy nie są dla nas swego rodzaju pułapką cenową. Dlatego, że jeśli się umawiamy, że trzy lata będziemy kupować i co trzy lata i w tym okresie ciągle ta, ta cena będzie rosła, to do czegoś się zobowiązujemy. Nie ma w ofertach dostawców takich korzystnych dla nas zapisów, że cena jest stabilna, że nie wzrasta cena. Okej, nie mamy dzięki temu nowej platformy, nie mamy więcej tytułów, nie mamy czegoś, ale dzięki temu zachowujemy pewne możliwości tutaj manewrów finansowych. Myślę, że nadciąga ten moment, gdzie musimy zastanowić się nad tym, jak zredukować koszty baz, w skrajnym przypadku w jaki sposób będą licencje krajowe finansowane, bo na pewno nas już nie stać na powrót do sytuacji, gdzie pojedyncze biblioteki będą finansowały dostęp do tych licencji krajowych. Kilka slajdów z wykorzystania licencji krajowych. Proszę zobaczyć, że Elsevier ma stosunkowo niewielki wzrost wykorzystania od dwa tysiące dziewiątego roku. dwa tysiące dziewiąty to jest ten rok jeszcze bez licencji krajowych, dwa tysiące dziesiąty jedenasty to jest już z licencjami krajowymi. W Springerze ten wzrost jest troszeczkę większy, ale to również wynika z liczby rekordów w bazie. Jeżeli na pięciu milionach coś przybywa, to, to przybywa niewielki procent. Jeżeli na milionie, to przybywa troszkę większy procent. Wykorzystanie Web of Science porównałem ze Scopusem, który nie jest licencją krajową i podałam Państwu liczbę instytucji, które w tym czasie korzystały. O ile w pierwszym roku dwa tysiące dziewiątym liczba instytucji tu dwadzieścia siedem, tu trzydzieści cztery była porównywalna, trzysta sześćdziesiąt trzy instytucje w roku dwa tysiące jedenastym, wykorzystanie milion sześćset tysięcy, w odniesieniu do Scopusa dwadzieścia dziewięć instytucji, wykorzystanie ponad milion wyszukiwań. To daje nam pewne porównanie, myślę, że dużo lepsze będzie po tym roku, a jeszcze za dwa lata, jaka jest, jaka jest różnica w wykorzystaniu tych dwóch baz. Baza Journal Citation Report, no tutaj pięknie wszystko się wspina w górę, im bliżej do jakichś rankingów i ocen i występowania z wnioskami o dofinansowanie czasopism, tym lepsze wykorzystanie J C R-u. Wykorzystanie bazy EBSCO.
Baza EBSCO, oj, tu coś się nieładnie zrobiło. To jest liczba wyszukiwań, te środkowe słupki i taka duża liczba wyszukiwań, wyjątkowy wzrost w dwa tysiące jedenastym roku. Trudno powiedzieć dlaczego, jeśli się utrzyma w dwa tysiące dwunastym, to znaczy, że po prostu ta baza, być może wejście multiwyszukiwarek spowodowało, że nastąpiło zwiększenie wyszukiwań w tej bazie. Będziemy to obserwować. Nature i Science również dość ładnie się pnie, tutaj właściwie od dwa tysiące jedenastego roku przede wszystkim, bo ten dziesiąty to jeszcze nie, nie była licencja krajowa. I refleksja o użytkowaniu. Proszę zobaczyć, że liczba pobrań nie wzrosła proporcjonalnie do e, liczby instytucji. E, tu może e, tych kilka informacji, co, co tak jakby powinniśmy się zastanowić, czy nastąpiło nasycenie w zakresie dostępu do piśmiennictwa naukowego. Czy już nie potrzebujemy dodatkowych baz? Na pewno nie ma więcej instytucji w Polsce, które mogłyby zwiększyć ich wykorzystanie. A nawet dość jasno widać, że to wykorzystanie zapewnia nam właściwie tylko niewielka część instytucji. Proszę zobaczyć, że jeżeli przeanalizujemy same pobrania z Elseviera, w odniesieniu do dziewięciu, ja wzięłam pod uwagę tylko uczelnie medyczne, politechniki i uniwersytety, żeby to były takie czyste jednostki. I w tym nie jest czyste, bo Uniwersytet Jagielloński, Uniwersytet Mikołaja Kopernika to też są instytucje, które nie mają w sobie biblioteki medyczne, prawda? Ale tutaj to wykorzystanie jest mniej więcej w podobnej skali. Podobnie w bazie Springer, gdzie skala jest podobna, bo medyczne mają niby najniższe słupki, ale mają dwa razy mniej instytucji, jednostek, więc to jest właściwie podobna skala wykorzystania. I teraz proszę zobaczyć, jeśli na te czterysta trzydzieści dziewięć instytucji, które zarejestrowały się w Elsevierze, czterdzieści pięć uczelni technicznych, ponad siedemdziesiąt procent tych uczelni, uniwersytetów, uczelni technicznych i medycznych, tych czterdzieści pięć szkół wykorzystuje, czy też z ich pobrań jest te, ten wynik. To wskazuje na to, że te licencje krajowe to, to nie jest tak, że cały kraj z tego korzysta. Z tego korzysta tak naprawdę efektywnie niewiele bibliotek. Podobne wykorzystanie dla bazy Springer, choć tutaj troszeczkę maleje udział tych czterdziestu pięciu instytucji, co wynika z faktu, że ogólnie rośnie wykorzystanie bazy Springer. Ci, którzy korzystali do tej pory, no jakby nie korzystają jeszcze więcej, bo korzystali i korzystają tyle, co trzeba, nie więcej. Natomiast pozostałe jednostki korzystają również coraz bardziej. Jest również ileś instytucji, które zgłosiły się do konsorcjów, natomiast nigdy w życiu nie pobrały ani jednego artykułu. Znaczy rektor kazał, to się zapisaliśmy i koniec, i nic z tego dalej nie wynika. Jest ileś, które wzięły od jednego do pięćdziesięciu artykułów, co też właściwie z naszego punktu widzenia oznacza, że nie korzystali z tego. I Ile te liczby tutaj podane są tych jednostek, które miały powyżej pięćdziesięciu pobrań, jeżeli to uznamy za już takie autentyczne korzystanie. Na pewno jest jeszcze za mało czasu, żeby no, jakieś wnioski z tego wyciągać, ale już jakieś, jakieś informacje nam to daje. Faktem jest, że najważniejszym, że zarejestrowanie nie jest jednoznaczne z korzystaniem, że wiemy, że to jest związane z tą naszą wieloetatowością wielu pracowników, że jeśli ktoś jest profesorem w jakiejś tam szkole, to nie znaczy, że tam będzie prowadził badania naukowe, tylko tak naprawdę prowadzi je gdzie indziej i gdzie indziej z nich wykorzystuje, z innych adresów I P, korzysta z tych komputerów. Natomiast na pewno jest bez żadnego tutaj wątpliwości wzrasta wykorzystanie baz tych do wyszukiwania, baz bibliograficzno-abstraktowych czy tych do parametryzacji jednostek. O na co powinno się w przyszłości zwrócić uwagę? Na pewno na uzupełnienie oferty o książki, bo wzrasta wykorzystanie książek. Nie pokazałam tutaj slajdu z tego, że wykorzystanie poszczególnych rozdziałów ze Springera zdecydowanie wzrasta. No ale mówiąc o tym, że potrzebne jest uzupełnienie oferty, miejmy cały czas w głowie pierwszy slajd, że prawda, już wyższe mamy wnioski na zakup baz danych niż jesteśmy w stanie sfinansować. Powinno się pomyśleć o włączeniu baz polskich. E-book z całą pewnością powinien być również w tej ofercie. Archiwa, czyli uzupełnienie na przykład czy zakupu jeszcze baz Springerowych, czy baz Elseviera wstecz. Narzędzia typu multiwyszukiwarki, narzędzia do oceny kierunków rozwoju nauki ośrodków wiodących. To jest nowy produkt, o którym też Państwo wiedzą, słyszeli, ale to jest coś, co jeżeli nie będziemy mieli tego typu narzędzi, to myślę, że mniej wykorzystywane będą nasze bazy i inne będzie to wykorzystanie, więc trzeba również o tym pomyśleć. Na pewno trzeba zaplanować systematyczną ocenę efektywności wykorzystania baz. Te dane, które ja tutaj miałam, tak jak powiedziałam, to są dane od dostawców, od wydawców. Natomiast my nie wiemy, jaki jest poziom zadowolenia naszych użytkowników. Bardzo niewiele jest prowadzonych tego typu badań i chyba na to trzeba zwrócić większą uwagę. Myślę, że jako bibliotekarze powinniśmy również aktywnie przygotować się do, jeśli będzie opracowywany taki plan rozwoju wirtualnej biblioteki naukowej, był program rozwoju infrastruktury informatycznej w Polsce na lata dwa tysiące dziewiąty do trzynaście, a więc ta perspektywa, w której to powinno być opracowywane, zbliża się coraz bardziej. I myślę, że za, za chwilę powinniśmy już myśleć o nowym. Na pewno naszym marzeniem byłoby systematycznie zwiększanie środków na wirtualną bibliotekę nauki, ale czasy są kryzysowe i trudno powiedzieć, czy to nam się jakoś w przyszłości uda. W tej sytuacji jedyne moje hasło to wspierajmy Open Access, bo tylko to jest nas w stanie uratować. Chyba większy roz-, na większy rozwój licencji nie możemy liczyć. Dziękuję Państwu.